Serena wymaga nieco innego podejścia, ponieważ była ona dość ważną postacią w anime. Jej starterem będzie Delphox, który doskonale do niej pasuje, zważywszy na anime, Pokémon Masters, jej figurkę czy liczne artworki. Jej startera z Kanto dobiorę częściowo na podstawie startera Kalema. Otóż wybrał on Charizarda, czyli Pokemona super efektywnego na swojego startera z Kalos. I myślę, że w przypadku Sereny również ma to sens. Dlatego do jej drużyny trafia Blastoise, z którym przy okazji widnieje na artworku z Yveltalem. Ponadto sądzę, że dodałaby do drużyny Sylveona. Jest on jej Pokemonem nie tylko w anime, ale również w mandze i na kilku artworkach, co czyni go naturalnym wyborem na kolejnego członka jej składu. Mega Absol z mangi i gier dopełnia drużynę, nawiązując do jej roli jako rywala. Następne miejsce obejmuje Fletchinder, którego mogliśmy przy niej znaleźć, a jakże? W mandze oraz w Pokémon Masters. Na ostatnim miejscu ląduje oczywiście przypisana do niej legenda, czyli Xerneas.